A teraz tak, żyjecie? Okej.
Ej, ale spokojnie. Ja chciałbym, jesteśmy, ja wiem, że już mieliście 1000 modlitw i 50 mszy świętych, ale chciałbym, żeby to spotkanie coś kontynuowało, nie? Ja wiem, że być może zasnąłeś teraz gdzieś w bazylice na stojąco i się nie przewróciłeś, bo był tłum ludzi i tak ospałeś, nie? Spoko, nie? To jest twój sposób może przeżywania Eucharystii, nie mam pojęcia, nie? W każdym razie chcielibyśmy coś kontynuować i chcielibyśmy z wami się pomodlić na początek. <laughs> No tak, no ja wiem, że może być o ja pierniczę, ty, już dość tej pielgrzymki, nie? Słuchajcie, ale nie wiem, czy się modliliście kiedyś, ogólnie pod bit. Modliliście się pod bit?
Kto się modli pod bit hip-hopowy, ręka w górę? O, tam koleżka, elegancko, a tam? A tam koleżanka, tu ksiądz, łysy, dobra, elegancko.
No i tutaj jedna dziewczyna na rogu, nie?
Okej, dobra, dlatego teraz, kochani.
Bardzo proste. Chciałbym, żebyśmy wstali i pomodlili się teraz w tym momencie, na początek tego spotkania. Okej? Bardzo proste.
Słuchajcie, ale zanim już Jacek włączy beat, żeby wytłumaczyć wam teraz, żeby każdy dobrze zrozumiał, bo jak jest beat i jest wokal, troszeczkę tam dalej jest źle słychać. Więc będzie coś takiego. W momencie, kiedy Jacek będzie mówił pewne wezwania, my będziemy odpowiadali przez gest i będziemy wam w tym pomagać.
Okej? Czyli to nie jest twoja modlitwa słowami, tylko po prostu przez gest. Jeżeli się zgadzasz ze słowami tej modlitwy i chcesz w nią wejść, to po prostu wchodzisz gestem, okej? Ja bardzo prosto, nie? I bardzo naprawdę będą bardzo proste gesty, nie będą jakieś, że nie wiem, coś, nie, takiego, nie? Okej?
Także wjeżdżamy na początek.
Bardzo prosty gest.
Bardzo prosty gest.
I chodzi tak naprawdę o miłość, nie? O miłość Boga. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie jeszcze mocniej. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie jeszcze mocniej. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech nad głową klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech nad głową klaszcze w dłonie, niech klaszcze w dłonie, niech nad głową klaszcze w dłonie. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech nad głową klaszcze w dłonie jeszcze mocniej. Niech nad głową klaszcze w dłonie jeszcze mocniej. Niech nad głową klaszcze w dłonie. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie tak jak ja. Niech wzniesie dłonie jeszcze wyżej. Niech miłość Boża w sercach naszych dziś zapłonie. Kto się na to zgadza, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech wzniesie dłonie, niech Wzniesie dłonie jeszcze wyżej, yo! Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, okej? Słuchajcie, mi chodzi, żebyśmy teraz mogli zapragnąć tego ognia, nie tylko dla siebie, zapragnijmy dla osoby po lewej i prawej stronie, to będzie bardzo proste. W jaki sposób? Już wam pokazuję. Zrobimy tak. Ja będę mówił, zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Czajcie? Zapragnijmy dla tej osoby tego ognia, okej?
A żeby
Czajcie, ale nie tak, żebyśmy się przewrócili, choć nie wiadomo, nie? <laughs> Wiadomo, ale bardzo proste. Zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Może ksiądz tu przyjść do nas? No, będzie łatwiej pokazać na dwie strony, nie?
ksiądz Łysa Bania.
Okej.
Dobra, lecimy.
Okej. Bardzo proste.
Uwaga!
Okej? Wjeżdżamy. Uwaga, zapragnijmy z całego serca w tym momencie ognia miłości dla tej osoby. Lecimy. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Ostatni raz. Zobaczyłem ogień, zobaczyłem ogień i tak bardzo pragnę, by ten ogień zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie, zapłonął też tobie. Panie, proszę Cię, byś dzisiaj otwierał nasze serca na doświadczenie Twojej miłości. By ogień Twojej miłości mógł wypalać wszelkie zło z naszego życia. Tchnij, Panie, na nas swoją miłość. Tchnij i wlewaj ją w nasze serca. Byśmy stąd nie wyjechali tacy sami, jak tu przyjechaliśmy. Byśmy mogli dzisiaj, w ten wieczór odkryć na nowo, że Ty jesteś naszym kochanym Ojcem, że Ty masz tak wielką miłość, która potrafi ugasić wszystkie nasze pragnienia. Tchnij, Panie, na nas. Ogarnij nas swoją miłością. Ty wiesz, jak bardzo tego pragniemy.